Tradycja organizowania dożynek towarzyszy praktycznie każdej polskiej gminie. Również w gminie Chojnów corocznie obchodzimy to wyjątkowe święto plonów. W tym roku miejscem obchodów imprezy była Osetnica. Tego dnia zarówno rolnicy, jak i mieszkańcy miasta symbolicznie świętowali zakończenie zbiorów, które w tym roku było wyjątkowo udane.
Plony po prostu się udały, żeby pogoda była trudna. No ale jakoś dzięki Bogu nasz region po prostu ominęły te kataklizmy, co w całej Polsce były. No widzę, że rolnicy są zadowoleni ze zbioru.
Całość imprezy rozpoczęła się mszą świętą w kościele świętej Anny w Osetnicy, gdzie starości dożynek Anna Duda oraz Maciej Tajchman złożyli chleb z tegorocznych plonów dziekanowi dekanatu Chojnów, księdzu Markowi Osmulskiemu. Dziękczynne dary przygotowały również pozostałe sołectwa gminy Chojnów. Podczas mszy nastąpiło uroczyste poświęcenie osiemnastu wieńców dożynkowych przygotowanych przez przedstawicieli wsi naszej gminy. Po mszy nastąpiła uroczysta procesja spod kościoła w kierunku świetlicy w Osetnicy, wokół której odbywała się tegoroczna impreza.
Święto plonów, którym głównie wy, rolnicy tej ziemi, poświęcacie ten dzień po to, by podziękować i naturze, i wasze, waszej własnej pracy za to, że mogliśmy doprowadzić do tak udanych, udanych plonów. Szanowni Państwo, często szczególnie ludzie, którzy bezpośrednio nie pracują w rolnictwie, nie zdają sobie sprawy z tego, że za pachnącą szklanką mleka, za pięknie wypieczonym chlebem, za słoikiem cudownego miodu kryje się ciężka praca waszych rąk. Za to wszystko chcielibyśmy Państwu serdecznie podziękować i ja w imieniu rządu polskiego, będąc w tak niewielnej, niewielkiej gminie, ale na moich chyba jedynych pozawojewódzkimi dożynkach, chcę Państwu serdecznie podziękować, życzyć wszelkiego szczęścia na dalszy okres waszej działalności, waszej pracy.
W części oficjalnej dożynek mieliśmy okazję być świadkami uhonorowań mieszkańców gminy licznymi wyróżnieniami i odznaczeniami. Między innymi na wniosek wójta gminy Chojnów Mieczysława Kasprzaka prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Bronisław Komorowski przyznał mieszkańcom gminy złote medale za długoletnią służbę. Podczas imprezy został rozstrzygnięty konkurs na najładniejszy ogród przydomowy roku dwa tysiące czternastego oraz konkurs na najestetyczniejszą wieś gminy Chojnów, którą w tym roku zgarnęła wieś Niedźwiedzice. Nagrodę za najładniejszy wieniec dożynkowy przyznano wsi Osetnica. W międzyczasie na boisku obok sali rozgrywał się finał turnieju o Puchar Wójta Gminy Chojnów między drużynami z Krzywej oraz z Rokitek. Na murawie nie mogło zabraknąć również miejscowego zespołu Start Osetnica, który zmierzył się z Orło Wojcieszyn. Całości meczu towarzyszyła dosyć specyficzna oprawa miejscowych kibiców.
Imprezę zwieńczyły występy taneczne, instrumentalne i wokalne, przy których mieszkańcy bawili się do późnych godzin nocnych.